Siema, krótki poradnik na temat Discorda. Przede wszystkim czym jest Discord? Discord to platforma, która umożliwia nam przesyłanie wiadomości głosowych, tekstowych lub wideo. Nie przedłużając, zaczynamy. Aby dołączyć do naszej społeczności Głosu Obywatelskiego na platformie Discord, musimy wpisać link widoczny u góry ekranu. Link skieruje nas na taką stronę. Jak się chcemy nazywać? Testowo. Przeczytałem. Dajemy kontynuuj. Potwierdzamy. Musimy oczywiście zaznaczyć, że nie jesteśmy robotami. Dobra, więc jesteśmy na serwerze Głosu Obywatelskiego. Więc wpisujemy datę urodzenia, niekoniecznie prawdziwą. Powiedzmy, że się urodziłem w 78. Tak, teraz podajemy po prostu swoje dane do rejestracji konta. Następnie udajemy się na nasz mail, który podaliśmy podczas rejestracji. Klikamy sobie w wiadomość od Discorda, klikamy potwierdź mail. No i to wszystko. Konto nasze zostało założone. Przechodzimy z powrotem do Discorda. Przede wszystkim wchodzimy tutaj w ten pokój, weryfikacja, wpisujemy ten szablon. Oczywiście tutaj wypisujemy, robimy to kopiuj, wklej. Następnie wypełniamy go. Teraz ja już tutaj sobie to zrobiłem na potrzeby programu. Jeśli już administracja dodała nam odpowiednie po prostu województwo, mamy dostęp do większości po prostu kanałów na naszym forum. Więc podstawy poruszania się po Discordzie. Od lewej strony tutaj mamy takiego padzika. Jest to przenoszenie nas do wiadomości prywatnych, listy znajomych oraz możemy sobie stworzyć rozmowę, nową prywatną rozmowę grupową. Tutaj będziemy mieli dostępnych znajomych, wszystkich znajomych, oczekujących na dodanie do znajomych oraz zablokowanych ludzi. Następnie klikając w dół jest to nasz serwer. Tutaj będą się po prostu kolejno pojawiały serwery z czasem, na których jesteście. Następne tu jest dodaj serwer. Zrozumiałem. Dodaj, możemy sobie dołączyć do serwera lub stworzyć serwer. Tutaj odkrywamy serwery publiczne. Tutaj mamy pobierz aplikację. Oczywiście polecam pobrać aplikację ze względu, iż będziemy mieli po prostu możliwość rozmowy głosowej oraz po prostu używania wideo. Niestety z przeglądarki ta opcja jest wyłączona. Tutaj na dole po lewej stronie mamy kolejno nasz awatar, nasz nick, włączanie, wyłączanie mikrofonu.
Tutaj mamy odmowę dostępu ze względu, że jesteśmy na przeglądarce, a na przeglądarce nie możemy używać aktywności głosowej. Tutaj mamy wyłącz dźwięk, możemy sobie wyłączyć dźwięk. Tu mamy ustawienia użytkownika. Kolejnym krokiem, jaki zrobimy, jest to zainstalowanie naszej aplikacji Discorda. Wybieramy sobie, gdzie chcemy go pobrać. Ja to robię na PC-ta. Instalujemy. Ja już mam zainstalowaną, więc ruszamy. Musimy się znowu zalogować. Teraz oprowadzę Was pokrótce po naszych kanałach na naszym forum. Jest to oczywiście weryfikacja. Tutaj jest kanał dla zweryfikowanych osób. Oczywiście na naszych spotkaniach w watach. Tutaj mamy ogłoszenia, plakaty, relacje. Tutaj mamy media. Tutaj mamy czat ogólny. Tu mamy komunikator nasz, na którym się często spotykamy, rozmawiamy. Głos Obywatelski, programy Głosu Obywatelskiego, dyskusja o programie, propozycje, pomysły, pytania do audycji, stream Głos Obywatelski. Tu mamy watachy. Watachy Głosu Obywatelskiego są zrobione na tej zasadzie, że województwo widzi tylko swoją. Tutaj mamy rozmowy tematyczne. Tu mamy swój do swego po swoje. Tu mamy kanały na temat rolnictwa, kanały na temat zdrowia. Tu mamy grupy patriotyczne, historia, księgarnia, rozrywka oraz support. Kolejną rzeczą, którą zrobimy, będą to ustawienia użytkownika. I mamy od góry moje konto. Tutaj mamy nasz awatar, klikamy tutaj, jeśli chcemy go zmienić, następnie prześlij. Możemy zmienić hasło, prywatność i bezpieczeństwo. Pamiętajcie, że w internecie nie ma bezpiecznych miejsc, to jest teren wroga, na którym musimy działać, musimy tutaj w to wchodzić. Niestety, ale no taki mamy klimat. Następnie autoryzację, aplikacje, połączone konta. Możemy sobie połączyć tutaj konta z Twitchem, z YouTube'em, Steamem, Facebookiem, Twitterem.
Discord Nitro. Jest to subskrypcja Discorda, która nam po prostu daje tutaj takie oto funkcje lepsze. Ulepszenie serwera. Możemy tutaj ulepszyć każdy kanał, na którym aktualnie jesteśmy. Jedno takie ulepszenie kosztuje $5. Maksymalny stopień ulepszenia po prostu serwera jest to 30. Ekwipunek prezentów. Możemy tutaj komuś wysłać kod subskrypcji Nitro w prezencie. Dane do faktury. Głos i wideo. Tu jest dość ważne. Polecam sobie sprawdzić, jaki macie aktualnie podpięty mikrofon. Tu ja mam aktualnie ten. Tu mam zestaw słuchawkowy. Następnie ja polecam tutaj ustawić naciśnij mów, ze względu, że po prostu podczas rozmów głosowych często po prostu pojawia się przegłos i po prostu jeżeli mamy to na przycisku, to kontrolujemy, kiedy ktoś nas słyszy. Tutaj mamy wideo, oczywiście kamerę, tłumienie zakłóceń, teksty, obrazki, wygląd. Tutaj sobie możemy zmienić jasny, ciemny, polecam ciemny, wygodniejszy jest. Powiadomienia, skróty klawiszowe, język, ustawienia Windowsa, aczkolwiek ja tutaj już nigdy nie wchodzę. Tutaj polecam, jeżeli ktoś chce u nas po prostu na serwerze streamować na nasz serwer, to po prostu tutaj włącz tryb streamowania. Oczywiście do streamowania będziecie potrzebowali uprawnień, ale możemy to załatwić. Aktywność w grze. Polecam tutaj sobie to odznaczyć ze względu, że po prostu tu na liście użytkowników, jeżeli ktoś gra w jakieś tam sobie gry, to będzie po prostu tutaj widać, jaką grę aktualnie gra. Tu mamy nakładki, dziennik zmian, Hyde Park. I to by było na tyle z ustawień. Oraz jeśli klikniemy sobie tutaj nazwę naszego serwera, pokaże nam się właśnie ulepszanie serwera, ustawienia powiadomień, ustawienia prywatności, zmiana pseudonimu, ukryj wyciszone kanały, opuść serwer. Jeżeli chcemy ulepszyć ten serwer, klikamy ulepsz ten serwer. Oczywiście tutaj sobie wybieramy, ile ulepszeń chcemy. Maksymalnie to kosztuje, sekundę wam powiem, $150. Tak przeważnie serwer utrzymuje się na 15, czyli 75 dolców.
Dobra, więc mamy wszystko. Ostatnią rzeczą, którą się zajmiemy, będzie to komunikator głosowy. Aby dołączyć do czatu rozmowy głosowej, wchodzimy komunikator głosowy. Tutaj klikamy, jesteśmy już. Tutaj możemy włączyć sobie kamerę, udostępnić swój ekran oraz tutaj mamy rozłącz z czatu głosowego. To by było chyba na tyle. Dziękuję serdecznie za obejrzenie poradnika. Mam nadzieję, że pomogłem. No to co, do zobaczenia na naszym forum. Czołem!